Gospodarka głupcze, pewnie to słyszeliście, to słynne hasło wymyślone przez sztab wyborczy Billa Clintona w 1992 roku. Hasło, które stało się sloganem powszechnie używanym także poza Ameryką. I do tego hasła, szerzej do gospodarki, w swoich wystąpieniach odnoszą się politycy praktycznie na całym świecie. Czasem szukają swoich pomysłów.
Wiecie, że polska gospodarka rośnie, o właśnie, szybciej niż grzyby po deszczu.
Banalny, stereotypowy, taki oklepany zwrot, że coś rośnie jak grzyby po deszczu. Ale trzeba przyznać, że internauci są spostrzegawczy. Nie chodzi o to, że premier w garniturze rzekomo zbierał grzyby. Zwrócili uwagę na pewien szczegół. Ten szczegół, że polska gospodarka jest jak guzik. Ten guzik, bo jeszcze wytrzymuje. Później w nagraniu premier opowiada, a opowiadać można wszystko, także o gospodarce, a ja opowiem wam m.in. o słynnej zielonej wyspie Donalda Tuska, której po prostu nie było, bo sfałszowano dane. Kilka sekund czołówki i zaczynamy. Pamiętacie tę konferencję? Czy raczej kilka konferencji z Polską na zielono wśród innych czerwonych krajów? Premier Donald Tusk zapewniał wówczas, że jesteśmy jedynym krajem, który oparł się recesji. Polska przedstawiona jako zielona wyspa, czyli ze wzrostem gospodarczym, tyle, że nie była to prawda. Zauważyła to część gazet, ale dopiero po latach, gdy Główny Urząd Statystyczny dokonał rewizji odczytów z poprzednich lat. Czyli wcześniej po prostu bezczelnie pompowano wyniki, być może właśnie na potrzeby takich konferencji. Te pomyłki, jak mówią jedni, czy manipulacje, jak mówią drudzy, dotyczyły końca 2012 i początku 2013 roku. A dlaczego teraz o tym mówię? No to spróbujmy połączyć kropki. Decyzją premiera Tuska w listopadzie w zeszłym roku odwołano prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Po co odwoływać prezesa GUS? No jak to po co? Po to, by wyniki były lepsze. Zaledwie kilka miesięcy później GUS zmienia koszyk inflacyjny, dzięki czemu oficjalna stopa inflacji jest mniejsza od tej, która byłaby w starym koszyku. Masz gorączkę, zbij termometr albo weź inny, który pokaże niższą temperaturę. No i tutaj widzimy te zmiany w koszyku inflacyjnym, co się zmieniło. Mniejszy udział żywności, bo droga, mniejszy udział energii, czyli prądu, gazu, bo też drogie, wzrosły udziały artykułów, usług, które tak szybko nie drożeją. No i mamy efekt zmian. Oficjalna inflacja wygląda niżej, ale w portfelu jest to znacznie bardziej dotkliwe.
To spójrzmy na kolejną grafikę, która będzie w pewnym stopniu ilustrować rzeczywisty, faktyczny stan polskiej gospodarki. To jest saldo finansów publicznych wyrażona w procentach PKB. No, Polska jest na tej mapie, ale to jest raczej czerwona, a nie zielona wyspa. Mamy na minusie 8,5%. W zasadzie, no nie, nie jesteśmy liderami, bo ciut lepsi w tym niechlubnym rankingu są Rumuni. W każdym razie mamy jeden z najgorszych wyników w całej Unii Europejskiej. Taka jest prawda o stanie polskiej gospodarki. I to jest to samo, co z rzekomą Zieloną Wyspą. Tu dodać, tam odjąć, trochę podkręcić, zamienić. Po to właśnie między innymi potrzebna była zmiana na stanowisku prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Zresztą sam Donald Tusk zawsze lubił epatować cenami. Zawsze, gdy nie rządził, bo gdy rządzi, to jakby o wysokich cenach już raczej zapomina. To jest artykuł zaledwie sprzed 5 dni. Drożyzna w Polsce szaleje. W ciągu tygodnia cena koszyka zakupowego z produktami uznawanymi za podstawowe wzrosła aż o 3%. W ciągu tygodnia, jednego tygodnia o 3%. Jak to ma się do oficjalnego wskaźnika inflacji? No, ma się nijak. Zresztą proszę sobie samemu odpowiedzieć na pytanie, o ile wzrósł czynsz za mieszkanie w ciągu ostatnich 2 lat. O ile mieszkacie oczywiście w mieszkaniu, a nie w domu. To są dwucyfrowe, procentowe wzrosty, często ponad 20%. Ale rząd wie lepiej i przekonuje, że nie ma drożyzny. Idźmy dalej, bo tutaj nie tylko o inflację chodzi, o wzrost gospodarczy także. Posłuchajmy, jak manipuluje pani Elżbieta Polak, posłanka Koalicji Obywatelskiej.
Na koniec trzeciego kwartału PKB w Polsce wynosi 3,7%, a na koniec 2023, na koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości to było 0,1%.
0,1%. Ta wypowiedź miała sprawić, wytworzyć takie poczucie, że za poprzedniej władzy Polska nie rozwijała się lub rozwijała bardzo wolno. To spójrzmy na oficjalne dane. Dane Europejskiego Urzędu Statystycznego, czyli Eurostatu. To nie są żadne pisowskie dane, tylko oficjalne dane z Brukseli. Za tej złej, paskudnej poprzedniej władzy, jak wielu mówi, gospodarka polska urosła ponad 30% i obok Irlandii i Rumunii byliśmy najszybciej rozwijającym się krajem w całej Unii Europejskiej. Tak, pani Elżbieto Polak, tak to właśnie wyglądało, a pani wyskakuje z jakąś 0,1%? Choć pani manipulacja z PKB to i tak jest nic w porównaniu z tą manipulacją z rtęcią w Odrze.
Ale to jest na odrębny temat i gdy kiedyś będziemy o tym rozmawiać, to przypomnimy również i tę historię. Idźmy dalej, bo choć premier zbierając grzyby mówił o gospodarce,
A wiecie dlaczego? Bo robimy, nie gadamy.
to nie wiadomo dlaczego, a w zasadzie wiadomo dlaczego, pominął zadłużenie, deficyt. Wystarczy rzut oka, krótki rzut oka, szybki rzut oka na dane dotyczące deficytu. Zobaczmy, co się zaczęło dziać po zmianie władzy. Deficyt wystrzelił i to jak? To jest prawie 1000 milionów, miliard złotych dziennie.
Łyso wam?
Łyso, nie łyso, zobaczymy, komu będzie łyso za 2 lata, bo mniej więcej wtedy zobaczycie, co się będzie działo, gdy Zielony Ład, ETS 2 wejdą w życie. To będzie naprawdę tragiczne dla wielu gospodarstw domowych, bo rachunki mocno pójdą w górę. Naprawdę o kilkadziesiąt procent. Wtedy już żadne zmiany w Głównym Urzędzie Statystycznym nie pomogą.
2025 rok to rok rachunków grozy dla tych, którzy ogrzewają domy i mieszkania ciepłem systemowym. To miliony rodzin, setki szpitali, szkół czy domów dziecka, w których koszty ogrzewania rosną praktycznie bez żadnych ograniczeń. Rząd Tuska uśmiecha się do was, ale za tym uśmiechem kryją się wyższe rachunki.
Ale to jest wszystko jeszcze na odrębny temat. Będziemy do tych tematów różnych gospodarczych często wracać w kanale Tak. Tak to widzę, a my się widzimy jutro tradycyjnie o 18 i o 21. Do zobaczenia. Aha, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. Pamiętajcie o tym, żeby komentować. My na te komentarze odpowiadamy. Nie na wszystkie, bo rzeczywiście czasu nie jest zbyt wiele, ale nadrabiamy zaległości. Mówcie też znajomym, krewnym, sąsiadom, że jest kanał Tak. Im nas będzie więcej, tym przyjemniej będzie się nam pracować. Robimy to dla Was. Widzimy się codziennie. Codziennie nowe treści.